Szanowni Państwo, przedstawiamy dzisiaj wydanie najsłynniejszego cyklu fotograficznego Benedykta Jerzego Dorysa, zatytułowane Kazimierz nad Wisłą w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, osiemnaście fotogramów, wybór. Dorys, a właściwie Rotenberg, był wybitnym fotografem mody i portrecistą, a także muzykiem. Uczestniczył w wojnie polsko-bolszewickiej. Wystawiał od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, wykonywał zdjęcia architektury, pejzaże, portrety i jachty. Prezentował styl piktoralny. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku zdecydował się zostać fotografem zawodowym. Otworzył atelier fotograficzne w Alejach Jerozolimskich czterdzieści jeden. Był znanym portrecistą świata sztuki, nauki i polityki zarówno przed, jak i po drugiej wojnie światowej. Jego zdjęcia portretowe są albo realistyczne, albo są przejawem poszukiwania ideału piękna. Czasem bliskie tradycji portretu zakładowego, a czasem wykraczające poza nią. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku brał udział w obronie Warszawy, a jego atelier uległo zniszczeniu. W czasie wojny przebywał w getcie, gdzie prowadził zakład fotograficzny, a także współpracował z podziemiem, między innymi robiąc kopie klisz oddawanych przez niemieckich żołnierzy do wywołania. Później ukrywał się po aryjskiej stronie i od tego czasu używał już nazwiska Dorys. Po wojnie był jednym z założycieli Związku Polskich Artystów Fotografii. Dziś skupiamy się na jego cyklu Kazimierz nad Wisłą, który po raz pierwszy w całości pokazano dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Także pokazywano go na najsłynniejszych wystawach polskiej fotografii za granicą. Dorys w dokumentalny sposób, ale z wizją portrecisty przedstawił życie małego prowincjonalnego polsko-żydowskiego miasteczka. Interesujące są tu witryny sklepików skontrastowane z różnorodnymi postaciami ludzi dorosłych i dzieci. Uchwycił również wydarzenia z cyrku, co w fotografii polskiej tego czasu jest wyjątkiem. Rejestrował także to, co wychodziło poza program piktoralizmu, przejawy biedy, a nawet brzydoty o ekspresjonistycznym wyrazie. Cykl Kazimierz nad Wisłą należy z pewnością do najważniejszych osiągnięć fotografii polskiej z okresu międzywojennego w nurcie dokumentalnym. Zapraszamy na stronę
w w w kropka atticus kropka p l.
do działów fotografia i judaica.
Zakochaj się w antykwariacie.